Dobra, słuchajcie, nagrywam jeszcze raz, bo generalnie nagrałem coś w ogóle i tak wyszedłem taki w ogóle sztywniak w ogóle, że to się w głowie nie mieści. Dobra, koniec z tym pitoleniem. Dzięki za poranną w ogóle tą kawę, kawę 2.0, no bo kawa 2.0 się rozpoczęła, no. Cieszycie się? Bo ja tak. Bo ja tak. Jak będzie, zobaczymy. Jak to będzie, zobaczymy. Fajnie w ogóle, że wczoraj wieczorem się odpaliłem. Trochę was tam osób przyszło, a dzisiaj rano no byłem mega zaskoczony, słuchajcie, mega zaskoczony byłem dzisiejszym porankiem, bo nie sądziłem, że tyle człowieków w ogóle mnie odwiedzi w ogóle. Także kurde, to nie wiem, co ja mam robić w ogóle. Czy ja mam w ogóle robić te poranne kawy, czy nie? To już pytanie jest do was, no. Słuchajcie, no cóż to, tymczasem życzę wam wspaniałej niedzieli. No niestety nie chcę pokazywać, co jest za oknem, bo generalnie, słuchajcie, za oknem nie jest ciekawie. Raz słońce, raz deszcz, nic się na to nie poradzi. Taka aura angielska, bo u nas w Anglii, słuchajcie, to pada. U nas w Anglii to niestety, no pada, no. Jest raz tak, raz tak. Nic się na to nie poradzi. Niestety, niestety, życie, życie. Czy widzimy się dzisiaj? Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. W ogóle te okulary jakoś mi chyba nie pasują w ogóle, takie te oprawki jakieś takie dziwne. Nie mam pojęcia. Może do fryzjera by trzeba było iść? Nie mam pojęcia. Już nie będę narzekał, no. <clears throat> O tak, tak, nie tak, to jest, nie, jest, wiecie, co to znaczy? Dobra, nie chcę nawet o tym myśleć, no. Trzymajcie się, najlepszego, wspaniałej niedzieli wam życzę. Pa! Pojawiam się i znikam, kawa 2.0, amen. O, tak to fajnie nazwali my. Człowieki. Bu.